Cześć, witam Was w nowym odcinku na tym kanale, a dzisiaj zagramy sobie B M P jeden War Thundera, czyli czołgiem lekkim znajdującym się na kwalifikacji bitewnej siedem trzy i na piątej erze. Jeszcze na wstępie chciałem Was tylko zachęcić, że po obejrzeniu tego odcinka zostawcie ocenę pod tym odcinkiem w formie łapki w górę bądź w dół oraz jeśli nie chcecie pominąć więcej odcinków z War Thundera, to zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, aby właśnie nie pominąć kolejnego odcinka na tym kanale, a odcinki są co tydzień w niedzielę. I już sądzę, że bez większego przedłużania możemy przejść do o, o historii tego czołgu. A historia tego czołgu wygląda tak, że pod koniec lat pięćdziesiątych w Z S R R postanowiono opracować nowy pojazd opancerzony przeznaczony do transportu piechoty. W odróżnieniu od standardowego w tym czasie B T R pięćdziesiąt P miał on otrzymać wiele silniejsze uzbrojenie, składające się oprócz karabinu maszynowego z armaty i wyrzutni P P K. Pracę rozpoczęto w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku, a w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku Biuro Konstrukcyjne w Czelabińskiej Fabryce Traktorów przedstawion-, przedstawiło prototyp oznaczony jako obiekt siedemset sześćdziesiąt cztery, a w kolejnym roku ulepszony obiekt, obiekt siedemset sześćdziesiąt pięć. Po próbach z innymi pojazdami w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku obiekt siedemset sześćdziesiąt pięć został przyjęty do uzbrojenia jako B M P jeden. Maszyneria bojowa piechoty, z języka rosyjskiego po polsku bojowy wóz piechoty, znany też początkowo jako B M P siedemset sześćdziesiąt pięć, to siedemset sześćdziesiąt pięć to właśnie od obiekt. Nowy pojazd miał niski kadłub o silnie pochylonych płytach pancerza czołowego. Pancerz przedni był odporny na ostrzał pociskami kalibru dwanaście i siedem dziesiątych milimetra. Taką odporność uznano za wystarczającą, ponieważ w momencie wprowadzenia do uzbrojenia B M P jeden posta-, podstawowym uzbrojeniem lekkich pojazdów opancerzonych NATO, potencjalnego przeciwnika, był karabin maszynowy M dwa kalibru dwanaście i siedem dziesiątych milimetra. Opancerzenie boczne i tylne pojazdu postanowiło zapewn-, zapewnić ochronę przed ostrzałem z broni kalibru siedem i sześćdziesiąt dwa milimetry. Dzięki stosunkowo słabemu opancerzeniu i w związku tym niskiej masie pojazdu, pojazd miał możliwość pływania z marszu, bez wcześniejszego przygotowywania. Z uwagi na umieszczenie przydziału desantu, desantu w tylnej części pojazdu, grupa desantowa mogła opuszczać pojazd dwoma drzwiami tylnymi lub czterema włazami górnymi. Żołnierze desantu siedzieli plecami do siebie i mogli prowadzić ogień z bocznej os-, z broni osobistej przez otwory strzelnicze w burtach i drzwiach pojazdu. Stanowisko dowódcy umieszczone za stanowiskiem kierowcy i przed obracaną elektrycznie wieżą jednoosobową Uzbrojenie wozu składało się z gładkolufowej armaty siedemdziesiąt trzy milimetry dwa A dwadzieścia osiem Grom, sprzężonego karabinu maszynowego P K T i wyrzutni P P K Malutka, wprowadzonego do uzbrojenia w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku. P P K dziewięć dziewięć osiem czternaście zapewnił przebicie pancerza o grubości od czterystu do czterystu pięćdziesięciu milimetrów, mając przy tym zasięg maksymalny trzech tysięcy metrów, ograniczony długością przewodu sterującego nawiniętego na szpuli znajdującym się wewnątrz pocisku. Sprawiało to, że nowy pojazd mógł skutecznie zwalczać wszystkie czołgi podstawowe armii NATO. Duża odległość minimalnego odpalenia P P K Malutka, które wynosiło pięćset metrów, spowodowało, że B M P jeden musiał zostać uzbrojony w działo umożliwiające skuteczne zwalczanie celów opancerzonych na krótszych odległościach. Dlatego uzbrojono go w gładkolufową armatę dwa A dwadzieścia osiem kalibru siedemdziesięciu trzech milimetrów. Armata ładowana była przy pomocy automatu ładowania lub ręcznie. Naboje znajdowały się w obsługiwanej przez automat magazynie karuzelowym. Duża awarność, duża awaryjność automatu ładowania i brak poczucia bezpieczeństwa działonowego myślnik operatora, któremu podczas ładowania armaty groziło urwanie ręki, a także niska szybkostrzelność osiągnięta przy pomocy automatu ładowania, około ośmiu strzałów na minutę, spowodowała, że część wozów, na przykład fińskie, miały zdemontowane to urządzenie i armata była ładowana tylko ręcznie. Z automatu ładowania zrezygnowano ostatecznie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku po wprowadzeniu na uzbrojenie wozu nabojów odłamkowo-burzących, które nie mogły być ładowane automatycznie, chociaż w dalszym ciągu jest wykorzystywany magazyn karuzelowy. Załogę B M P jeden tworzy dowódca, działonowy myślnik operator, kierowca i ośmiu żołnierzy desantu. Kierowca i dowódca znajdują się w miejscu, w miejscu przedziału kierowania, jeden za drugim. Działonowy w wieży w przedziale bojowym, znajduje się, który znajduje się w centralnej części wozu. Żołnierze desantu w przeznaczonym dla nich, w przeznaczonych dla nich dwóch przedziałach umieszczonych w tylnej części pojazdu, a w przedniej części kadłuba znajduje się przedział napędowy z silnikiem. I tak to wyglądało w realu, ale za to teraz przechodzimy do części opisywania go w War Thunderze. W War Thunderze akurat tutaj jako B M P jeden jest wpisane i B M P jeden z wyrzutnią malutka, którą właśnie tutaj można zauważyć na wieży i jako modyfikację do zbadania już wyrzutnię rakiet Konkurs, która już nie jest zamontowana na dziale, tylko jest zamontowana na wieży.
Gdzie właśnie czołg już z tą wyrzutnią zamontowaną na wieży, to już naprawdę jest kolejna wersja B M P, bo to jest wersja B M P jeden P, która właśnie ma tą wersję z malutką. Nie, nie z malutką, tylko z konkursem. B M P jeden ma z malutką. No i właśnie tą możliwość wzięcia już rakiet konkurs zamiast malutkiej możemy zdobyć już na trzeciej erze, tutaj w modyfikacji, gdzie również ta modyfikacja nam dodaje granaty dymne znajdujące się na tyle wieży. A tak to pierwszym punktem opisywania tego czołgu będzie mobilność. Silnik posiada tutaj w grze dwieście sześćdziesiąt pięć koni mechanicznych, a więc do przodu będziemy jechali maksymalnie sześćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, gdzie posiadamy właśnie pięć biegów do przodu. Maksymalnie wstecz poruszamy się jedenaście i dwie dziesiąte kilometra na godzinę, gdzie posiadamy tylko jeden bieg. Koń mechanicznych na tonę w naszym czołgu mamy dziewiętnaście i cztery dziesiąte konia mechanicznego, gdyż czołg waży trzynaście i cztery dziesiąte tony. A drugim punktem opisywania naszego czołgu będzie siła ognia. Jak już mówiłem, nasz czołg posiada działo gładkolufowe dwa A dwadzieścia osiem, które może strzelać najlepszą amunicją i podstawową, jaką tutaj mamy, jest pocisk hit, granat przeciwpancerny, który przebija pod kątem zero stopni trzysta milimetrów pancerza, pod kątem trzydziestu milimetrów dwieście sześćdziesiąt milimetrów pancerza i pod kątem sześćdziesięciu milimetrów sto pięćdziesiąt milimetrów pancerza. Masa ładunku wybuchowego, jaki jest w tym pocisku, wynosi siedemset trzydzieści pięć gram, a ładunek wybu-, typ ładunku wybuchowego, jaki jest w tym czołgu, to jest A dziewięć jeden. Wiem, tak się, że źle to prze-, prze-, przeczytałem, ale w każdym razie równoważnik trotylowy tego pocisku wynosi dziewięćset osiemnaście gram. Siła ognia rakiety malutka, którą właśnie dostajemy domyślnie w tym czołgu. Maksymalny właśnie zasięg tej rakiety wynosi trzy kilometry. Rakieta maksymalnie leci sto czterdzieści metrów na sekundę, a pod kątem zero stopni przebija czterysta milimetrów pancerza, pod kątem trzydziestu stopni trzysta czterdzieści sześć milimetrów pancerza, a pod kątem dwustu mili-, a pod kątem sześćdziesięciu stopni dwieście milimetrów pancerza. Warto dodać, że rakieta malutka jest, jest kierowana, nie jest kierowana półautomatycznie, tylko jest kierowana ręcznie, co oznacza, że jest kierowana tak, jak kierujemy czołgiem, czyli jeśli wystrzelimy tą rakietę, to klikając W to, ta, to skręcamy tą rakietą. Nie, nie kierujemy tą rakietą kursorem i strzałką, myszką ogólnie, tylko kierujemy klawiaturą, tak jak kierujemy czołgiem. A za to już siła ognia do tej lepszej rakiety, która jest na dachu, którą teraz możemy zobaczyć. Ma, jest to rakieta właśnie dziewięć M sto trzynaście w tej wyrzutni nasz, naszej konkurs.
Gdzie tutaj tak samo zasięg maksymalny tej rakiety wynosi trzy kilometry. Ta rakieta może maksymalnie lecieć już znacznie lepiej, bo dwieście czterdzieści osiem, dwieście czterdzieści osiem metrów na sekundę, a sama rakieta już przebija o sto milimetrów więcej, gdyż przebija pięćset milimetrów pod kątem zero stopni, pod kątem trzydziestu stopni czterysta trzydzieści trzy milimetry, a pod kątem sześćdziesięciu stopni dwieście pięćdziesiąt pięć milimetrów pancerza. A trzecim i ostatnim punktem opisywania tego czołgu będzie pancerz. Przednia płyta to właśnie jest Stop A B T sto jeden o grubości dwunastu milimetrów, ale pod dosyć dużym kątem. Już tutaj kąt uderzenia jest to osiemdziesiąt milimetrów. To ponad. Gdzie dosłownie ten kąt bez problemu sprawi, że właśnie jak mówiłem, amerykańskie już natowskie, to akurat dwunastki bez problemu, nie będą bez problemu, właściwie nie będą się przebijać i pancerz je zatrzyma. I w górnej płycie, gdzie jest kąt zbyt duży, i w dolnej płycie, gdzie kąt jest mniejszy, ale za to pancerz jest grubszy. Podolna płyta ma dziewiętnaście milimetrów, jest pod kątem pięćdziesięciu sześciu stopni. Od boku ten pancerz ma wytrzymać ostrzał z siódemki, ale możemy zobaczyć na, na analizie ochrony. Tutaj jest tylko jedno miejsce, gdzie czołg może zostać trafiony i to jest jeszcze chłodnica tutaj na miejscu łączenia płyt, że tutaj wiadomo, będzie jakieś słabe miejsce. Od tyłu także, jak możemy zobaczyć, od tyłu tylko, że tutaj w ogóle już nie można nigdzie znaleźć przebicia. No i też taka si-, no i też jak możemy zobaczyć, tutaj z tyłu znajduje się duży zbiornik paliwa, gdzie tutaj właśnie część desantu siedziała z tej strony, druga część desantu siedziała z tej strony, plecami do siebie. No i właśnie dzielił, e, jedną część desantu, a drugą część desantu ten duży zbiornik paliwa i mogli tutaj strzelać przez otwory w kadłubie, jak i gdzieś tutaj powinny być otwory w drzwiach tylnych i najprawdopodobniej to są te otwory bądź te otwory. Może nawet ewentualnie te otwory. W sumie to najprawdopodobniej to jest właśnie ten otwór, przez który mogą, przez który właśnie desant mógł strzelać. A tak to już sądzę, że bez większego przedłużania możemy przejść do pierwszej rundy. No i akurat w jednej rundzie będzie, będę używał wyrzutni rakiet malutka, a w dwóch kolejnych rundach już będziemy używali wyrzutni rakiet konkurs. No i witam Was już w pierwszej, pierwszej rundzie na, na mapie Płomienisty Łuk w trybie dominacja. Z tego co widzę, to mamy całkiem spory up tier. No i właśnie jak mówiłem, wziąłem tą malutką wyrzutnię, że jednak będzie, te rakiety będą trochę gorsze, ale coś może się zdziałają. No i właśnie wam pokażę, jak się, jak z tego się przeciętnie strzela. Właśnie są te rakiety, które właśnie, którymi się strzela z malutkiej.
Na tą rundę mam plany takie, czyli w sumie jak większość teamu sądzę, żeby pojechać na strefę B i próbować, i próbować się jak najdłużej obronić. Jak możemy zobaczyć, ta strefa B znajduje się na górce, przez co bez problemu można ją łatwo obraniać z każdej strony. Tylko akurat ta wyrzutnia rakiet to... No nie jestem pewny, czy ta wyrzutnia to jest akurat najlepsza wyrzutnia, no. Konkurs to jest lepszy, bo tam nie trzeba właśnie W A S D sterować, tylko można bez problemu kursorem. Czyli jak czołg jest gdzieś tutaj, a jak, znaczy pokazałem, nie, ja naprawdę jestem niemądry, ja pokazałem ręką, gdzie, ma, gdzie niby jest czołg. A załóżmy, że stawiając, że gdzieś tutaj jest czołg, a tak mam wieżę, to musiałbym specjalnie jakoś W A S D. A tak tylko sobie przyciągnę kor-, e, kurko, kursor i ogólnie celownik i od razu rakieta tutaj skręci, a nie jak właśnie ta malutka, że muszę W A S D skręcać tą rakietą, że są lekkie problemy, mówiąc z tym. A jeszcze, a najgorsze problemy są, kiedy ten czołg jest w ruchu. Bo kiedy czołg sobie stoi, to zbyt wielkich jednak tam problemów nie ma. Są lekkie problemy, ale nie są zbyt duże. No i mówiłem, pierwsza rakieta rozwalona. Tylko że o tor. Bo zbyt długo przytrzymałem W. No i tutaj jest... Czy tutaj jest odwrócona oś sterowania, bo już dawno nie grałem tymi domyśln-, e, domyślnymi rakietami, jak sobie kiedyś zbadałem. Jak sobie kiedyś zbadałem już lepsze rakiety, tak tymi lepszymi rakietami ciągle grałem. Szybko się tutaj schowam może za budynek, bo grania przeciwko Niemców to mogą być mausy. Bo już się bałem, że to jest ten T dziewięć pięć, ale my mamy, my gramy z Amerykanami. Że jak byłoby jakieś T dziewięć pięć, to w naszej drużynie. Nie, no B przejmują. Ja sam nic nie zrobię na B. Jak coś to ja mogę tylko ich wesprzeć, naszych sojuszników na B. Ale ja sam w B M P jeden to nic nie dam rady po prostu na B. Nic, nic nie zrobię na B, jeśli tam będzie jeszcze jakiś czołg ciężki, ale jest szansa, że tutaj, tutaj może być Maus akurat. O, jeszcze mi zlagowało. A tam widziałem, jak coś strzelało, tam to, tego skauta powinno było uznać. Już scout się prawie odnowił, a nasze czołgi ciężkie zaczynają wjeżdżać na B. Już sobie chwilę poczekałem, tutaj jest wróg. Zaraz się okaże, że to jest B M P jeden, ale S N R D. Bym się nie zdziwił, cel wykryty, bo już go widziałem. sześć sekund musimy sobie poczekać, bo tyle wynosi to przeładowanie. Nie, to L P K F Z. Gaśnica. Jak jestem zblokowany, o fajnie. Tam cel.
Nie no, za późno strzeliłem. O, wow. Zlagowało mi grę. Aha, no i gościu jeszcze był skampiony. E, ten, teraz zatrzymam się nagrania, że tego nie było widać, ale gościu nie trafił przez okno. Przez okno mnie trafił. W domu, tam był dom. No i gościu przez dwa okna ten pocisk przeleciał i mnie trafił. Że może dlatego mi wtedy tego skauta tam nie chciało uznać. On jak sobie tutaj jadę, już nie jadę, granatów dymnych nie mam. Coś tam jest. No a teraz strzelił. A tak to chciałem powiedzieć, że tutaj właśnie powidać tą karuzelę ładującą, ale automatu nie ma, bo są pociski odłamkowe. Ja witam już was w drugiej rundzie, gdzie teraz gramy full up tier na mapie Pola Normandii, ale już do B M P jeden zamontowałem lepszą wyrzutnię. Już malutka została zdemontowana z magazynia, teraz mamy wyrzutnię konkurs. Że przynajmniej nie trzeba będzie strzelać słabo tym W A S D. Te rakiety są szybsze, że wróg nie zdąży się schować. Tutaj właśnie możemy to zobaczyć, ale tak czy siak maksymalnie bierzemy cztery rakiety. No i właśnie mówiłem o tej karuzeli ładującej. Tylko że już tutaj mamy pociski odłamkowe, no i te pociski odłamkowe uniemożliwiały łado-, e, ładowanie za pomocą automatu właśnie tej karuzeli. No i jeszcze ta karuzela mogła urwać rękę właśnie celowniczemu, który siedzi w wieży. Że właśnie zrezygnowano już tam w roku chyba siedemdziesiątym trzecim z automatu ładującego, ale została jeszcze ta ka-, karuzela. Czy mi się to ciągle myli z kołyską, ale to jest karuzela ładująca. A no i nie zwróciłem uwagi, to nie jest typowa mapa, gdzie tutaj jest punkt A, B i tam C. Albo no odwrót, tam jest A, tu B, a tam C. Tutaj na pewno jest B. Teraz zamiast B jest punkt A. Że ciekawie, ale jestem prawie że przekonany, że tędy będzie coś jechać. Że wszystkie osoby, które się zrespią na tamtym respie, na respie wroga, będą tędy przejeżdżać. Jeden jedzie, ale tutaj będę, tutaj dopiero tworzę ostrzo. Na razie tylko skautuję. Chyba że gość będzie jechał w takiej kotlinie tam. To chyba zostaje mi wysunąć się na łąkę. Ja tutaj na gościa spróbuję. Czy gość tutaj wyjedzie? Nie, gościu gdzieś, gościu na górkę wjeżdża. Dostałem.
Ładowniczy. Co to było? Dlaczego mi tak mocno przycięło, kiedy przełączyłem się na kamerę? Co się dzieje? Ja rozumiem, że O B S bardzo zżera jak nagrywanie, bo ja nagrywam w Full H D i w czterdziestu ośmiu F P S-ach. Ale że aż tak. Że aż tak to potrafi przyciąć. Jeszcze ile trwa w ogóle ładowanie się. Teraz to już w ogóle mi przycięło ładowanie się. Chyba w-, od następnego odcinka będę musiał zmniejszyć rozdzielczość. A z jednej strony normalnie, ale jak ja teraz ze spawna ruszyłem i ja teraz mam... Co jest? No, chyba naprawdę, no jak nagrywam. Jak nagry-, O B S to naprawdę jest jakiś mocno zasobożerny program, jak nagrywam, bo w końcu to nagrywam cały ekran, że... Przynajmniej o tyle dobrze, że nasi teammateci sobie w miarę dobrze radzą na tej, na tej strefie A. Bo ja tutaj mogę tylko wesprzeć. Ale co jest? Kiedy nagranie było zatrzymane, nic dosłownie nie lagowało. Normalnie grałem, przejechałem, rozodciąłem nagranie i jest pomiotem mój wrak. Wiem o tym, że się nie powinno jeździć dwa razy w to samo miejsce, no ale ja pojechałem. I to mnie nie interesuje. <laughs> Ale gdzieś tutaj płonę. Dobra, załoga jest czerwona, że jeśli bym dłużej siedział, to bym, to by czołg spłonął. Nie widzę ich. Zeskautowałem mnie, no ale czołg z siedemdziesiątego drugiego tutaj jest. Normalnie tylko brakuje jeszcze Tygrysa dwa drugowojennego i by był cały komplet. I witam was już w trzeciej i ostatniej rundzie. W, w trybie dominacja na mapie Jeziora Arleńskie, full up tier. Dlaczego mnie to nie dziwi? A no i wybiorę sobie tego respawna koło C. Tak nietypowo, bo tam wszyscy jeżdżą i tam się nawalają. Że pojadę sobie na C i zobaczę, jak tutaj jest. Kilka razy już na C tutaj jeździłem, bo tutaj bardzo łatwo na sobie strefę przejąć. Bez jakiegoś tam większego narażania się, bo tutaj mało wrogów jeździ, możemy zobaczyć, ile tam jest naszych sojuszników, a ile tutaj. W tą strefę mało osób jeździ, a przede wszystkim tutaj dużo jakichś osób, które się respią, jadą od razu na miasto. Bo jednak stąd bezpieczniej na miasto jechać, że z naszej drużyny ja jadę sam na C. Że dziwnie, ale no właśnie, tak, tak to wygląda na tej strefie. Tutaj powinno być coś koło strefy C, że będzie więcej osób jeździło. No i zaraz się okaże, że tylko się wysunę i będzie jakiś leopard. Będzie w ogóle Maus. A nie no, Maus to jeszcze nie zdążył wyjechać. Maus to jest wolny, to, to ten czołg to jest lekki. Ale szkoda, że nie dało żadnej mapy, na której tak można byłoby dużo popłynąć tym czołgiem. Na przykład jakiś port Noworosyjsk, gdzieś w dżungli, tam wiem, że tam jest woda, jakaś rzeka, że można byłoby tam popływać. Nie, to co to jest za Marder?
Marder. Marder, bo Marder ma automatyczne działko ewentualnie, a dobra, jednak nie ewentualnie, bo my gramy z Amerykanami. Myślałem, że ewentualnie to może być Bradley na osiem zero. Chyba że jakaś tam pelota z automatycznym działkiem. Dobra, już wiadomo, to nie pelota. Na minimapie jest, ten czołg został zeskautowany przez... Najprawdopodobniej... Nie widzę go. Zasłania mi ten. Zasłania mi czołg, ale... Czy ten statek mi zasłania właśnie. Z tego czołgu jeszcze jadę, to to się w oczach mieni, ale tam coś... Tam jest ten czołg. Ja teraz będę starał się pojechać. Czy tutaj jest... Tutaj coś wybucha, ale nie widzę z przyniosłoną strzał. A, no i dobrze myślałem Marder. Że tam Marderek jest, bo w sumie na tym B R-ze jakiś light. Nie no, co to jest? Co to jest za... Cel wykryty, nie no, fajnie jak... Nie, nie no, na odcinku to widać. Mi teraz ścięło, tak jak ścięło nagranie, tak mi ścięło grę. Że normalnie nic nie mogłem zrobić i już miałem wieżę rozwaloną. Ale tak czy siak trochę źle zrobiłem. Mogłem pokazać bardziej lewą stronę, ale tak czy siak w lewej stronie jest amunicja, że... O, tutaj mamy tą pelotę z minigunem. Także fajnie, to może... To by Leoparda tam rozwaliło tego. Tylko to Leoparda musiało zajechać, ale co jest... Dobra, teraz, teraz używam rakiety. Teraz jak zobaczę go idealnie, użyjemy sobie rakiety. No i widać, ta rakieta dobrze się spisuje. No oko za oko, fajnie. Ta rakieta znacznie lepiej się spisuje, niżeli te rakiety niekierowane, te granaty przeciwpancerne. Nie wiem, dlaczego nie używałem, chyba się już odzwyczaiłem. Ja dużo grałem M B T kami, że jak M B T kami się gra, to M B T, a jeśli taki czołg lekki, który ma rakiety, to jest inna, inny wymiar po prostu, że byłem odzwyczajony od tych rakiet, że zapominam ich używać. A tak to widać, bym musiał się bawić, widzieć z odmierzeniem odległości, jakoś tam testowanie, bo jednak jest duża odległość, na co to w ogóle robić, skoro jest to, skoro jest działko z rakietami kierowanymi. Tam jest ten Marder, to, to jest ten Marder. To może być jakiś inny Marder jednak. Dobra, widzę tam gościa, tam jest gościu. Nie, co jest? Na skauta mi teraz go nie wychwyciło. Skauta mi nie wychwyciło, B widzę, że nam przejmują. No dobra. No bo tam jest gościu, to mnie nie wychwyciło. Niby.
Fajnie amunicja w, pier-, amunicja w pierścieniu obrotu wieży. To nie jest czołg. O, pelota jest. Słuchać tego minigana. Tylko to może być rzecz, której się boję, czyli ten izraelski odpowiednik tej peloty. On się, on się tam chyba nazywa Hornet. A bardziej to nie tyle co odpowiednik, to to jest zdobyczna albo jakaś tam zakupiona wersja tej peloty. Ale akurat ja tam nie wiem, bo w drzewku izraelskim ja mam, ja mam tam tylko tą, można powiedzieć, że rezerwę ich kupioną. No chyba na tej rezerwie ich mam nawet te darmowe jeszcze naprawy. Że to tylko pokazuje, ile ja grałem tym Izraelem. Ja ogólnie mało grałem innymi drzewkami, a przede wszystkim gram właśnie Rosjanami, Niemcami trochę gram i U S A. No i tam Szwecję mam, ale Szwecja to pierwsza era jeszcze. Tylko mam tam B T czterdzieści dwa chyba odkryte i kilka innych tych fińskich czołgów. W tym sub drzewku fińskim, w drzewku fińskim. Ale dobra, tutaj widzę, że trzeba będzie odbić. Nie no, nie no to jest... Jak już widzę, że to jest działko automatyczne. To jest rzecz, której właśnie ja się boję. Bo to działko wygląda jakieś działko automatyczne dwa T. dwadzieścia milimetrów. Tutaj będzie... A. Francuz. Oki. Francuz zniszczono. Ostatnia trzecia runda fajna, tylko strefę przejąć. Że teraz szybka jazda na strefę. I szybkie przejęcie strefy. Ale z tego co widzę, to już nasz... To kolejny to... Już... Nie, pierwszy raz teraz ten nasz sojusznik automatycznie dobrany przez grę zginął. Panie, kto pan ten pomnik rzeźbił? Jaki to jest rozdzielczości? Ja mam tam włączone ustawienia bardzo wysokie w War Thunderze. Tylko że mam tam zmniejszone kilka rzeczy. Tam mam trawy, render trawy zmniejszony trochę i ogólnie jakieś te rendery. Ostrzał artyleryjski, ale szybkie przyjęcie strefy. Tak, dobrze mówię, sprawdziłem sobie, to mam ustawienia wysokie, nie maksymalne, ale te wysokie. Wysokie, ale mam tam trawę zmniejszoną, trochę ten render tam mam zmniejszoną trochę. Ciekawe, ile w dzisiejszym odcinku jeszcze powiem razy trochę. Ale ta runda już, już widzę, że się kończy. Trzy fragi, dwie strefy przyjęte, jeden raz zginąłem, tutaj było. Jest jakiś czołg oznaczony, ale cztery fragi. Izraela rozwaliłem. Maga czy Macha, ale nie wiem jak to się czyta, to jest Mag. Mach Leopold!
To jest jedyna rzecz, jaką w tym momencie mogę zrobić. Normalnie to... Eee, zastanawiałem się, czy granaty rzucić, ale wtedy gościu mógłby uciec, czy ewentualnie liczyć na szczęście, że gościu będzie chciał strzelić w wieżę. Jednak się nie udało. No ale przynajmniej asystę dostałem, tyle dobrego. Asysta pierwszy w drużynie, fajna, fajna, fajna runda. Tym bardziej, że jak się mówi jeszcze to, to akurat trzeba się bardziej też skupić jeszcze na mówieniu, a nie stricte na grze. Że nawet jak na coś takiego to w miarę okej runda. Ten czołg do dzisiejszych akurat bitw został zaproponowany jed- przez jednego, przez jednego z widzów. A jeśli chcecie także zobaczyć jakiś czołg, jak nim gram w następnych odcinkach, to tutaj ma macie moje drzewko badań. Możecie napisać w komentarzach, jaki czołg byście chcieli zobaczyć w następnych odcinkach. Ale akurat jak jakiś czołg napiszecie, to raczej to będzie czołg za dwa tygodnie, gdyż już za tydzień mam zaplanowane, że będę chciał nagrać odcinek o Leopardzie, ale o którym Leopardzie to już się dowiecie, jak będzie ten odcinek nagrany i już wrzucony za tydzień w niedzielę. A ja się dzisiaj z wami żegnam. Widzimy się za tydzień w niedzielę w odcinku o Leopardzie. A ja, ja się z wami żegnam, jak już powiedziałem. Widzimy się za tydzień. E, I cześć, pa pa, hej.